Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Dobry.
Zaczynamy.
Tak. Zaczynamy, co zaczynamy?
Patrol Obywatelski.
No co jest dzisiaj? Sobota.
Moi drodzy, jak zwykle sobota i zaczynamy co? Nasz ulubiony kolejny odcinek, czyli Patrol Obywatelski. Witam wszystkich bardzo serdecznie na patrolu Mały Rynek.
No, dzień dobry, tak, witajcie.
Dzień dobry. Czyli uczymy się walki obrony przeciwko agresji biernej.
Chcesz tą flagę?
Dobrze.
Ponieważ agresja bierna niby nie wyprowadza ataków, tylko je wzbudza, więc my musimy się nauczyć, jak unikać wzbudzania ataków, żeby się po prostu nie denerwować. Jak to jest takie piękne powiedzenie, miej wyjebane, a będzie ci dane.
Dzięki.
Proobywatelskie, czy
O, Magda mi się schowała. Magda mi się schowała. Dyzia, Dyzia, słuchajcie.
Wszystko, bo się
Tu pan przyjeżdżał i zatrzymał się, żeby podyskutować. Tam drugi pan z Jerzym dyskutuje. I o to chodzi właśnie, słuchajcie, żeby jak najwięcej ludzi wiedziało, że my się nie zgadzamy, tak? Przepraszam, dostałam SMS-a od Czarusia i mnie rozbawił.
Tu jest prawda, o. Pokazać im to.
Dyzia ma moją, ale dobrze.
Pamiętamy! Pamiętamy!
Starają się być nie są tak jak tak jakby w ogóle ich nie miało nie być.
Bandyta! Starszą kobietę pobił!
Tylko co, jak to ma wyglądać? Jak się ludzie sami nie zbiorą w sobie, żeby pomagać się tego powodu personalnie
Jeden już przyszedł. Ale ja bym to jeszcze wzięła i przeszła to.
Masz. Nikt ci nie zabrał, tylko ciągle ludzie mają pozajmowane ręce. A ja Dyzię ustroiłam. Dyslekcja to jest kłamstwo.
Nie jest kłamstwo.
Chodziłam do szkoły, jak był jeden człowiek.
To nie jest kłamstwo.
To jest kłamstwo.
To nie jest kłamstwo.
Dyslekcja to jest kłamstwo, to jest wygoda.
Ja nie widzę swoich błędów.
Ale jednostki.
Dopiero jak ktoś mi podkreśla te błędy, to dopiero wtedy czytam.
Jednostki. A tak to jest nieuctwo.
Nie do końca. Nie do końca.
Nieuctwo, nie. 60% to jest bzdura, że 60% społeczeństwa ma dyslekcję.
Nie,
To jest bzdura, to jest nieuctwo.
jeżeli weźmiemy, Gosia,
ADHD jest bzdurą.
A też ADHD.
jeżeli weźmiemy teraz teraźniejszą, moment, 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 moment.
Oczywiście to jest wszystko robienie.
Chwileczkę, dajcie mi.
Z babami nie przegadasz.
No, przegadam, ja też jestem baba, także ten. Chodzi o to, że tak naprawdę ludzie teraz zupełnie inaczej podchodzą. Tekst Przyjmują, tylko to czytają to, co im jest wygodne. Głównie czytają komentarze, proste rzeczy.
Nie czytają książek przede wszystkim.
Ja na przykład nie czytałem książek, bo książki mnie mordują.
I dlatego jesteś dysletykiem. Dlatego jesteś dysletykiem.
Jeżeli ja mam poświęcić 6 godzin na książkę, to w tym momencie ja nie mam 6 godzin życia, nie robię nic, nie mam kontaktu. Ja rozwinąłem swoją inteligencję emocjonalną przez kontakt z ludźmi. I to jest ważniejsze.
15 minut wystarczy wieczorem wystarczy, żeby się oswoić z pisownią, z poprawnym językiem polskim.
Nie wystarczy. Nie wystarczy. Nie wystarczy. Nie wystarczy.
Wystarczy.
Nie wystarczy.
Rok ma 365 dni.
Gosia, nadal jak mnie zapytasz w chwili zaskoczenia, prawa czy lewa strona, albo podaj mi prawą rękę, ja ci podam lewą rękę.
To jak ty masz prawo jazdy, przepraszam?
I ja tak mam.
Jedziesz w prawo, a migacz daje w lewo?
Bo jak się zastanawiam nad tym, to robię, ale jak ktoś mi mówi skręć w prawo, to ja się pytam, w które prawo? Musi mi pokazać prawo, bo nie percepuję tego.
No to nie powinieneś mieć prawa jazdy w ogóle, Rafał.
Dopiero jak... To tak nie działa, to tak nie działa, to zupełnie nie tak działa.
No, potem jest efekt właśnie, że ja przechodzę na zielonym, bo szwagier jeździ na czerwonym.
No właśnie,
No nie.
to zupełnie inaczej działa.
No.
To jest to, że jeżeli mam prawoskręt, to pamiętam prawą rękę, także od tej strony.
Nie, Rafał,
Ale jeżeli mi...
mów to, co miałeś mówić.
Nie wiem, czy ja to jest. Tylko nie, idę.
Kończmy temat dysleksji. Pa. Dzięki.
Nie, bo temat dysleksji jest ważny, po prostu to nie jest, to jest poza kontrolą, to jest poza kontrolą osoby.
Jest ważny, ale jest... Nie przekonasz mnie, Rafał. Nie przekonasz mnie.
Ale dokładnie tak samo, dlatego tępili mnie nauczyciele w szkole, bo też właśnie nie dali się przekonać.
Dlatego mamy takich tłumoków w Polsce właśnie, bo się nie uczą.
I oni mnie woleli tępić o to, że ja nie napisałem prawidłowe U czy nieprawidłowe U, a nie rozwijali moich zdolności artystycznych albo innych rzeczy, bo im zależało na tym, że ja mam napisać takie U, a nie inne. Jeżeli biorę pod uwagę słowa póki, mamy słowo póki, które jest przez U zwykłe, znaczy póki stuki, i puki przez U zamknięte, które znaczy póki czas, i to są dwa różne słowa.
Rafał. Nie. Nie, bo póki też jest, póki, takie.
Nie. Póki to przez U otwarte. Właśnie się puknęłaś się przez U otwarte.
Puk, puk. No. No.
A jak będziesz robić to bardzo długi, póki się czas nie skończy, to będziesz się pukać przez U otwarte i U zamknięte.
Na pewno nie. Na pewno. Bzdura. Rafał, nie przekonasz mnie, bo jak ja chodziłam do szkoły, było na wszystko czas.
Zobacz sobie w słowniku. Zobacz sobie w słowniku.
I były zajęcia plastyczne, i były zajęcia techniczne, i była muzyka, więc nie mów, że nie miałeś możliwości rozwoju.
Dobra, Gosia, dla ciebie zadanie domowe, zobaczyć słowo póki w słowniku.
No dobrze, ja wiem, że się pisze w zależności od znaczenia słowa, to też wiem.
I moim zdaniem Patrol Obywatelski tak byśmy zakończyli, że nieraz jest bardzo duża dwuznaczność, niezrozumienie, ale mimo wszystko jakoś musimy ze sobą współdziałać.
I współdziałamy.
No przecież działa.
Do zobaczenia na następnym Patrolu Obywatelskim.
No. Tak, więc Rafał zaczął od jakiej tej agresji?
Biernej.
Agresji biernej.
No, to i skończyliśmy też na Biernej. Pa.
Do zobaczenia na następnym patrolu.
Do zobaczenia. No. No. Tu ekipa jeszcze jest i kończymy, no. Do zobaczenia.